Panie prezydencie, bardzo cieszy mnie kierowcę nowy dywanik na wiadukcie przy ulicy Wroniej. Kiedy można się spodziewać dalszych robót i czy będą w związku z tym utrudnienia w ruchu?
W tym roku zakończyliśmy pracę na ulicy Wroniej. One polegały na wymianach dywaników asfaltowych, ponieważ były bardzo zniszczone, a ponadto z ekspertyzy wynika, że wstrząsy przenoszą się na filary, które wymagają remontu i wstrząsy powodowałyby szybszą degradację tych elementów. W przyszłym roku i w latach następnych będziemy wzmacniali konstrukcję pod wiaduktem. Tu głównie chodzi o filary pionowe, natomiast wszystkie elementy poziome są w stanie technicznym bardzo dobrym. Tak wynika z ekspertyzy. Natomiast ta część, która będzie robiona pod spodem, nie będzie utrudniała ruchu na zewnątrz, ponieważ nawierzchnia pozostaje już do czasu wyeksploatowania w takim stanie, jaki jest w tej chwili, a więc część pod wiaduktem nie wymaga naruszania w ogóle nawierzchni, w związku z tym nie będzie utrudnień, może być także ograniczenie szybkości w miarę wzmacniania poszczególnych filarów, ale w ogóle nie ruszamy już. Tę część mamy zapomnieć, że mamy kłopoty komunikacyjne.
Dobrze, że przy okazji przebudowy dróg pamięta się o niepełnosprawnych. Czy jest szansa na to, że pan, panie prezydencie, realizując kolejne inwestycje, uwzględni potrzeby osób niepełnosprawnych?
W tym roku poczyniliśmy wiele prac, bo winda przy dworcu, windy przy kładkach na Zazamczu, ale myślę, że bardzo elementem znaczącym są tak zwane naprowadzacze dla osób niedowidzących i niewidomych, które mogą laską dojechać do pewnego momentu i to są nowoczesne elementy stosowane w całej Europie, które pozwalają niewidomym zatrzymać się czy wejść na przejście dla pieszych bardzo płynnie. Te elementy będziemy stosować przy wszystkich modernizowanych ulicach. Proszę zwrócić uwagę, że nawet tę część, którą zmodernizowaliśmy wcześniej, drogi krajowej nr 1, też doposażyliśmy w te elementy, ponieważ zmieniły się przepisy, wymogi, a ponadto stały się dostępne tego typu elementy w Polsce i szybko je zastosowaliśmy. Oczywiście będziemy mieli cały czas na uwadze ludzi z dysfunkcją ruchu, ale również tych, którzy nie dowidzą czy nie widzą.